Haul zakupowy z Ikei. Tablica, a do tego mnóstwo dodatków. No, mnóstwo. Takie, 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 takie różne. Drążek do szafy, wieszaki. Dwa fotele, jeszcze tata nosi jeden. To już wyjęłam z fotela i to ma powstać. To ma powstanie robić. Okej, ma być powstanie, ma być powstanie. Nie, o niczym nie wiem. Okej. To jest worek próżniowy. Więc powinno powstać. Tak wygląda wyciągnięte. Jakoś dużo nie powstało. Rozpakujemy to sobie. Siła! A tu jest coś takiego jak tam. Jakieś planerki, jakieś wieszaki. Coś takiego mamy. Jakiś karton. Jeszcze mamy wieszaki. Tu nożyczki. Rozpakowywanie. Pięknie poszło. Teraz tutaj satisfying. Tam to był bardziej satisfying. Naklejki. Naklejki. Oczep się no. Oczep się no. No i wieszaków dużo oczywiście. Pa!